Siema, jestem Tritsus i w dzisiejszym odcinku chyba nagrywam coś, co jest jednym z najbardziej oczekiwanych filmów na tym kanale, czyli pokazanie mojego konta w Brawl Stars po wielu latach. I pewnie myślicie sobie, że tutaj nie będzie nic ciekawego, chociaż z drugiej strony inaczej może byście się mnie nie pytali, ale zobaczcie, mam trzydzieści pięć tysięcy pucharków. Ja ogólnie, mimo że nie nagrywałem Brawl Starsa, no to to jest moja ulubiona gra i cały czas w niego grałem, więc yy, tak naprawdę konto jest dosyć mocno wyeks- wyekspione, jak sami widzicie. Ja wam wszystko pokażę, co tutaj jest. Możemy zacząć od odbierania żetonów. Okej, okej. Możemy otworzyć mitycznego Stardropa, którego właśnie sobie tutaj wylosowałem. Zobaczymy, co, co nam dropnie. Uwaga! No nie, no jakaś emotka i to jeszcze do Poco, którym w ogóle nie gram. Zobaczcie, zacznijmy w takim razie może od zadymiarzy. Oczywiście zadymiarzy mam wszystkich i wszystkich mam albo na dziewiątym, albo na dziesiątym, albo na jedenastym poziomie. Do każdego, jak widzicie, mam e, gadżety, mam star powery i do każdego też mam jakieś skiny, więc naprawdę dużo kontentu tutaj będzie. Ostatnio jaram się dlatego, że odblokowałem sobie kita teraz. Nic nie kupowałem, tylko po prostu tutaj sobie grindowałem normalnie misję i w ten sposób to ogarnąłem. Teraz mam trochę misji do zrobienia, oczywiście dzienne. E, już słuchajcie, wszystkie zostały zrealizowane. Jeżeli chodzi o sławę, no to mam marsjańską sławę jeden, więc no, jak widzicie, naprawdę, naprawdę nie próżnowałem. Także mam tutaj błyskotki i zrobimy sobie też w dzisiejszym odcinku challenge, słuchajcie. Będziemy sobie próbować grać starcie tym oto nowym zadymiarzem, którego jeszcze do końca nie ogarniam i za każdego killa będę mógł sobie kupić, słuchajcie, uwaga, uwaga, jedną rzecz w sklepie, więc zacznijmy w takim razie może klasycznie powrót do tej serii od kupienia sobie takich oto, zobaczcie. No wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi, o gemy. Kupujemy gemy od razu za sześć stówek, dlatego że no nie doładowywałem konta od bardzo, bardzo dawna. I wszystko gotowe, zobaczcie, i mamy teraz dwa tysiące sto sześćdziesiąt dziewięć gemów, czyli naprawdę dużo będziemy mogli robić, naprawdę bardzo, <laughs> ale to bardzo dużo, słuchajcie, różnego rodzaju rzeczy. Pokupujemy sobie w końcu wszystko, co, co oczywiście nam jest potrzebne do tego, żeby to konto dalej było najmocniejsze, jakie się tylko da. Okej, tutaj codzienny prezent do odebrania, bardzo dobrze. I hiperdoładowanie kruka. No kruk to jest jeden z moich ulubionych zadymiarzy tak naprawdę, więc wiecie co? Na początku może jednak zmienimy lekko koncepcję i powinien był to kupić po pewnym czasie dopiero, bo nawet jeszcze nie prosiłem was o łapkę w górę ani o subskrypcję na tym kanale, a to jest naprawdę błąd, słuchajcie, to jest błąd, powinien was od razu prosić. Patrzcie, tutaj mamy trochę błyskotek, ale mam za dużo błyskotek, żeby sobie je kolekcjonować. Dobra, i umówmy się tak, w takim razie gramy solo i jeżeli uda mi się wygrać, to mogę sobie kupić jakiego tylko skina chcę, a jeżeli nie, to pierwszego, jaki mi się wyświetli w sklepie i stracę hajs przez to na coś, czego w opór nie chcę, więc zobaczymy w takim razie, czy nam się uda, czy nie. Okej, zaczęliśmy w dosyć dobrym miejscu, ja się bardzo cieszę z tego powodu. Okej, okej. Mm, no to teraz, jaka powinna być tu strategia? No nie wiem, czy wziąłem nawet dobrego zadymiarza, dlatego że no kruk według mnie nie jest najlepszy na starcie solo, tak ogólnie, dlatego że nie rozwala tych skrzynek zbyt szybko, no ale dobra, słuchajcie, tutaj musimy być bardzo skupieni. Mamy już dwie, dwa cuby.
Okej, tutaj innego kru... Nie no, co to miało być, ludzie? Co to miało być? Na hita mnie tym zgarnął, ja nawet nie wiedziałem. Okej, pierwszego jaki mi się wyświetli, różowy El Primo, nie! Nie! Czemu różowy El Primo? Oh man, ale dobra, on jest całkiem śmieszny z drugiej strony, tylko że po prostu bym go nie kupił. W takim razie teraz lecimy tak, lecimy kolejny raz, teraz gramy sobie kitem, musimy go wytestować i zobaczymy, jeżeli uda mi się wygrać, to teraz mogę sobie kupić skina, jaki tylko mi się podoba, a potem przejdziemy do otwierania całego karnetu zadymiarskiego, dlatego że to jest oczywiście epickie. Ja zostawiłem sobie trochę rzeczy do skolekcjonowania, no i ogólnie ten odcinek będzie naprawdę bardzo fajny, no bo dużo rzeczy mamy tutaj po prostu do zrobienia. I Kit, szczerze mówiąc, byłby dużo lepszy w starciu duo, chyba każdy wie dlaczego, przez jego ulta, który no normalnie tylko stunuje osoby, a tak to zadaje on dużo, dużo większy damage. E, Okej, tutaj nie wplątujmy się nawet w takie problemy, bo to nam się zupełnie nie opłaca. Okej, siemano, siemano mordo, siemano. No niestety nasz ziomeczek tutaj e, nie udało mu się do końca z nami rywalizować. Pytanie brzmi, czy nam się uda Rosę rozwalić, czy nie. O kurde, patrzcie, uwaga, uwaga, uwaga. Ultował, pyk, tego weźmy. Jest, rozwaliliśmy go, zabraliśmy sobie cubesy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, a ten... Ech, on mi podziękował za uratowanie go, ale on nie wiedział, że to dlatego, że po prostu chciałem mu ukraść, ukraść Power Cube. Okej, teraz tego. O, o. O, o, Rosa, Rosa! Ej, chwila, my mamy finał! My mamy finał, jak kontra Rosa, ale zobaczcie, tutaj na szczęście pyk, jeszcze sobie wezmę takie coś. Okej, okej, okej. Ej, to może być dosyć ciężkie, nie? To może być dosyć ciężkie. I pyk! Zwycięstwo oczywiście, zwycięstwo epickie i dosyć proste, mimo że grałem kitem, który lepszy byłby w duo. No i w zamian oczywiście jest tylko jedna rzecz, którą możemy sobie zrobić. Jest to, słuchajcie, chyba wiemy co, możemy sobie zagrać w duo, ale w zamian mogę kupić jakiego skina chcę. Księżycowa Piper, kurde, ale żaden mi się do końca nie podoba, szczerze mówiąc. Dobra, zobaczmy, jakie do niego są w sumie skiny. Takie coś, ee, no on jest średni, za tysiąc błyskotek tylko dodatkowo. Mm, kim ja ostatnio bardzo lubię grać? Przejrzyjmy sobie naszych zadymiarzy tutaj. Kogo ja bardzo lubię? Do Chestera już mam. O, do niego nie mam skina. O kurde! Dyniowy kieł! Ej, czy uważacie, że dyniowy kieł to jest najlepszy skin, czy może ośmiornica kieł? Kurde, kogo by tutaj można było wziąć? Kogo by tu wziąć? Wiecie co? Chyba dyniowy to jest większy flex, dlatego że się dostaje też różne odznaki, więc na niego wydajmy sobie błyskotki i spróbujemy sobie nim także teraz zagrać. Okej, bardzo dobrze. Weźmy sobie od razu nasze nowe przebranie, pyk. I tutaj oczywiście od razu weźmy sobie błyskotki, doładowanie. Okej, ej, tutaj jest dużo hajsu, ja tego nie otwierałem, a tutaj na plusie. Co? Jeszcze tysiąc pięćset błyskotek? Ej, ja jestem bogaty, ludzie, normalnie jestem bogaty w opór teraz. Dobra, kolejne błyskotki. Okej, okej. Ej, nieźle, nieźle, ale musicie przyznać, że moje konto naprawdę jest niezłe. Uuu, fajna, fajne, fajne. Tysiąc dodatkowych, tysiąc mocy do ładowania, okej, okej.
I co? Patrzcie, ile ja tego mam! Co jest? Co jest? Jak to? Jeszcze tysiąc pięćset! Ej, ludzie, ja mogę wszystkich zadymiarzy sobie normalnie zenchantować. Dobra, tutaj. Pyk, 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 bardzo rzadki, tylko sto monet, no beznadziejne, beznadziejne zdecydowanie. Jeszcze mamy star dropa jednego, okej. Mityczny! No nie! Czemu akurat to? Przecież przed chwilą dostałem kilka tysięcy! Co za fail! Ale dobra, monetki. Monetek ostatnio mam bardzo mało ogólnie. A ja lubię mieć dużo monetek, widzowie, bo monetki są spoko. Okej, okej, klejnoty dostajemy z karnetu. No wszystko sobie otworzymy, wszystko sobie otworzymy, słuchajcie, co mam. Zrobimy drop. Zobaczymy, czy może mi się trafi jakiś skin. Najbardziej bym chcie-, chciał, żeby mi się trafił właśnie jakiś skin, dlatego że wszystko inne już udało mi się oczywiście zdobyć. Okej, tutaj tak. No nie, no. Dajcie spokój. Ile już mam? sześć tysięcy! sześć tysięcy! siedem tysięcy! Okej, uwaga, uwaga. A nie mam żadnego zadymiarza, w którego mogę to wpakować nawet. What the friget? Okej, bardzo rzadki. Nie, no to znowu monetki jakieś, ale dobra, tutaj pyk, jeszcze więcej klejnotów. Patrzcie, ja normalnie więcej dzisiaj zarabiam niż wydaję na tym odcinku, a to jest, nie licząc tych sześciu stów, które wydałem na samym początku, ale to wiecie, Brawl Stars to jest, więc gram w tyle lat w niego, teraz nagrywam odcinki, no to nie wiem, zostawcie w zamian łapkę i subskrybujcie kanał, bo będzie więcej Brawla zdecydowanie, dlatego że, no jak widzicie, bardzo lubię grać. Jak chcecie, to możecie pisać mi w ogóle, jakie chcecie odcinki zobaczyć u mnie na kanale, dlatego że chętnie sobie ponagrywam zdecydowanie takie, takie, które wy chcecie, więc okej, ej, chwila, czy ja odblokowałem cały karnet? Już myślałem, że cały karnet. Ej, to może w następnym odcinku albo w jakimś niedługim będę mógł zrobić, ale teraz jeszcze, jeszcze więcej star dropów, okej, no to jest dosyć słabe. Tutaj, uwaga, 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 no nie, rzadki. Ach, okej. No nie jest najlepiej, ale teraz w takim razie możemy sobie wytestować naszego nowego kła. Okej, czy ja mam do niego dobre rzeczy tutaj? Dobra, wiecie co? Zbyt mnie to kusi, zbyt mnie to kusi, musimy sobie go ulepszyć. To do niego będzie dobre. Tarcza, tarcza jest niezła do niego. Jako że to jest atakująca postać na blisko, no to też możemy sobie kupić, o, coś takiego, zobaczcie. E, dlatego, że będą się zwiększały, będzie się zwiększał nasz damage tutaj w momencie, gdy będziemy walczyć, ok? I możemy kupić po osiągnięciu mocy, no to osiągamy tą moc, kupujemy od razu za pięć kafli. Ej, co jest? Ja mam mało monet dosyć, widzowie, mam tylko... Tylko dwanaście tysięcy monet, no ale dobra, nie mam i tak na co tego wydawać, więc git, może mi wystarczy, może mi jeszcze wystarczą te monetki. Okej, uwaga, uwaga, zaczynamy w takim razie, zobaczcie, ten skin jest ogólnie mega fajny, fajnie wygląda, e, tutaj, o, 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 yeah, bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobrze to poszło. Czy, czekajcie, czemu tutaj jest samotny Power Cube leżący na ziemi, żeby ktoś go zebrał i jakiś tik dodatkowo randomowy. Co jest? Co jest? Co jest z tymi ludźmi? Czemu, czemu oni tak grają? Co jest? Niech oni się nauczą grać, już mam pięć Power Cube'ów, lol. Dobra, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, siema, siema. Dziękuję bardzo za Power Cube'y, to mi się przyda.
O! Co jest? Ja mam takiego damage'a z kopniaka na odległość? I patrzcie, pyk! Jest! Co jest? jedenaście! Okej, patrzcie, tutaj zbajtujemy, zbajtujemy. Niech tutaj przyjdzie, cokolwiek to jest. Eee, halo? Czy ktoś tutaj jest jeszcze poza mną? O, tutaj patrzcie! Dobra, walka na odległość. On strzela normalnie na odległość? Ja nie strzelam normalnie na odległość. O, to jest lepszym strzelcem na odległość. E, czy on uciekł właśnie? Nara! <laughs> Ej, dobra, to jest naprawdę niezłe, to jest dobra strategia. Najlepsza strategia, żeby wygrywać, to po prostu wygrywać. Czajcie to, nie? Czajcie to. No, nie no, to jest bardzo dobre. Od razu sobie weźmiemy tysiąc tutaj. Patrzcie, pyk. Kolejny level karnetu. Czy na, może nam to dało? Dało nam to Star Power! Uwaga! I... bardzo rzadki. No nie, no bardzo rzadki, kurde. Jak kloc w sedesie po prostu bardzo rzadki. Okej, i nawet nie wykorzystałem super doładowania. Jeszcze nie zobaczyłem, co ono robi. Na jakiej rundzie będzie fajnie? Okej, na, ja najbardziej lubię chyba zbiór klejnotów, chociaż knockout jest, to jest chyba mój ulubiony tryb. Jaki jest wasz ulubiony tryb? Możecie mi napisać. A teraz sobie testujemy jeszcze raz. Okej, patrzcie, no. O, typ ma większą księżycową sławę ode mnie nawet. Porąbana akcja. No mapka nie jest najlepsza, żeby grać kłem, jeżeli mam być szczery. O, o, o. Okej, okej. Tarcza. Oh man, ale dałem się porobić. Okej, tutaj Nita rozwali tego ziomka. Ja rozwalę zaraz tego ziomka. O, o. No dobra. O! Czemu ja mam takie fejle w tej rundzie? Czemu ja mam takie fejle? Porąbane to jest. Ja tylko chcę hiperdoładowanie. Ludzie, ja nawet nie chcę wygrać tego meczu. Dawajcie mi ten. Dobra, wwalam się w nich. Okej, chodź tu. Chodź tu. Dobra, jeszcze więcej potrzebuję. Ty tu chodź, ty tu chodź. Okej. Teraz czekamy na tego. Nie no, niech oni stracą to! Niech oni stracą to! A, dawać mi super doładowanie! Dawać mi super doładowanie, no! Czemu? O! Nie! <laughs> Co się... <laughs> Nie! Co to ma być? Jeszcze wygraliśmy i nie dostałem super doładowania nawet raz. Za ciężko jest to wbić! Za ciężko jest wbić super doładowanie. Patrzcie, ile mam skinów w ogóle na przykład do Colta. Co jest? Czemu ja mam aż tyle skinów do niego? Rewolwerowiec Colt? Ej, fajny jest ten skin, okej. To jest super skin też. Dobra, to jest niezłe całkiem, okej. No dobra, jeżeli będziecie chcieli, to wam pokażę jeszcze w następnym odcinku. A tymczasem piszcie mi, co chcecie oglądać. Zostawcie łapkę w górę przede wszystkim. Widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle. Na razie. Trz.